Zdążyłem nagadać, co zdążyłem napisać. Najkrócej rzecz ujmując, szanowni państwo, demokracja to jest fasada. Za fasadą pociągają za sznurki mafie, służby i loże. W demokracji przecież, no, spójrzcie państwo właśnie na państwo polskie w jego aktualnym stanie. Chyba nikt nie sądzi, że osobnicy tacy jak Andrzej Duda, czy Marek Kuchciński, czy nawet prezes Kaczyński, że to jest jakiś szczyt hierarchii, że to jest ten ostatni szczebel, że to tam się rządzi, tak? Spójrzcie państwo na te miłe, tchnące bezradnością w wielu kwestiach oblicza. I z jednej strony chyba nie myślicie, że to oni tutaj decydują, a z drugiej strony trzeba to twardo tak powiedzieć. No, państwo może istnieć o tyle, o ile są ludzie gotowi oddać za nie życie, dobrze jeśli tylko majątek, zdrowie. Muszą być ludzie gotowi oddać życie. Otóż kto z państwa chciałby oddać życie za marszałka Kuchcińskiego? Kto chciałby polec za Andrzeja Dudę, tak, z przyległościami? No nie ma żartów. Stąd, szanowni państwo, idea monarchiczna jest po prostu jedną, jedyną racjonalną ideą państwową. Albo chcecie być dożywotnio pod rządami nie wiadomo kogo, bo mafie, służby i loże przecież nie prezentują się w telewizorze. To są zbyt poważni gangsterzy i łajdacy, żeby mitrężyli czas i szargali sobie nerwy pokazywaniem się publiczności masowej. Pociągają za sznurki. Władza jest albo święta, albo tajna. Ponieważ w demokracji nie ma niczego świętego, <laughs> bo każda świętość może zostać splugawiona, każda głupota może zostać w demokracji głosowaniem przez kolektyw podniesiona do rangi prawdy objawionej. W związku z tym to jest łuda. To jest łuda. Jeśli chcemy Polski, to myślmy, idźmy na całość. Myślmy o Polsce, która nie będzie obrażać ani zdrowego rozsądku, ani też Pana Boga nie będzie obrażać, tak? Paląc, nie wiadomo, czy Bogu świeczkę, diabłu ogarek, czy w odwrotnej proporcji.
Idźmy na całość, ale szanowni państwo, wszystko po kolei. Nie da się działać politycznie na zasadach koncertu życzeń, prawda? Ja tych życzeń nie spełnię, jeśli wspólnie ciężko nie zapracujemy, jeśli nie wykorzystamy okazji, których może dziś jeszcze nie widać, ale może jeszcze w tym sezonie politycznym otworzą się nowe perspektywy, bo jedna rzecz jest pewna, że za parę miesięcy świat nie będzie wyglądał dokładnie tak, jak w tej chwili. Więc musimy być na tafli, na ringu, musimy być w grze, nie możemy się temu przyglądać z boku, bo jak nas nie ma w grze, no to nie będzie komu skorzystać z tej okazji, która się może nadarzyć.
Kolejne pytanie.